Ogrod zoologiczny o zaostrzonym rygorze. 16 sekund przed zdarzeniem. Kino: Świat przedstawia. Dopiero co skończyłem odsiadkę. Nie mogę się w to mieszać. Ze wszystkich chłopców z Leśnej Ferajny, tylko ty możesz wywinąć taki numer. Zwędzili wszystkie żołędzie. Komedia producenta filmu Shrek. Świsnęli fistaszki i żołędzie stałego lasu. Ludzie robią z naszego jedzenia krem do pięt? Najmodniejszy produkt sezonu. Kiedy las jest w niebezpieczeństwie. O co się tu w ogóle rozchodzi? Jeśli nie odzyskamy zrabowanych fistaszków i żołędzi, połowa zwierzaków z lasu nie przetrwa do wiosny. Możecie być pewni, że nie ujdzie im to płazy. Do akcji wkraczają najlepsi z najlepszych. Pilnie strzeżona przetwórnia żołędzi. Yy, będzie trochę wolało. Yy. Przeniknięcie do tego miejsca wymaga od naszej ekipy pełnego zgrania i tygodni przygotowań. Możemy to zrobić dzisiaj? Dzisiaj. Odpalamy operację Fistasze. Zostało nam 7 minut zanim włączy się alarm.